Radia Lublin.
Dzień dobry, przed mikrofonem Grzegorz Gil. Czas na komentarz międzynarodowy w Polskim Radiu Lublin. Z Państwem ze mną w studiu jest pan profesor Walenty Baluk, dyrektor Centrum Europy Wschodniej U M C S w Lublinie, Instytut Stosunków Międzynarodowych U M C S. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, w trzecim roku wojny Rosji przeciwko Ukrainie państwa NATO podejmują coraz częściej działania przeciwhybrydowe przeciwko Rosji na Morzu Bałtyckim, biorąc pod uwagę lekcje ostatnich kilku tygodni. Norweskie F trzydzieści pięć wylądowały zaś w bazie Polskich Sił Powietrznych w Poznaniu. Tymczasem siły zbrojne Ukrainy podejmują kontrofensywę w obwodzie kurskim. Kontrofensywa być może w cudzysłowie. E, trudno nam oceniać to z dystansu. Chcę jednak rozpocząć naszą rozmowę od cytatu z pana ministra Radosława Sikorskiego, który w Paryżu siódmego stycznia powiedział: Europa jest znacznie silniejsza niż sądzą rosyjscy przywódcy. Rosja jest znacznie słabsza niż sądzi wielu Europejczyków. Czy pan profesor zgadza się z taką diagnozą ministra Sikorskiego, szczególnie w kontekście oczekiwanego zaprzysiężenia Donalda Trumpa?
Oczywiście, panie redaktorze, zgadzam się z wypowiedzią ministra spraw zagranicznych R P Radosława Sikorskiego. Natomiast mamy do czynienia z warstwą narracyjną i z warstwą rzeczywistą w polityce. A zatem jeżeli właśnie tutaj tą wypowiedź będziemy i sama Europa będzie postrzegać tylko w warstwie narracyjnej, to nie przekona Rosji do tego, żeby właśnie wycofała się z Ukrainy, żeby nie prowadziła działań hybrydowych. A zatem Europa musi udowodnić, musi pokazać przede wszystkim Federacji Rosyjskiej, że stać ją na autonomię strategiczną, że jest siłą zjednoczona Europa, bo jeżeli odwołamy się do strategii Federacji Rosyjskiej, to w tej strategii jest wyraźnie zapisane, czy elity rosyjskie wyraźnie mówią o rozbiciu jedności Zachodu, czyli poróżnieniu Stanów Zjednoczonych i Europy, ale także rozbicie samej Europy. I Europa, a także tak zwany kolektywny Zachód powinien sobie z tego zdawać sprawę. I oczywiście e, dlaczego e, Zachód, dlaczego Unia Europejska musi teraz się e, mierzyć z zintensyfikowanym działaniem ze strony Rosji, która podejmuje działania hybrydowe.
No właśnie, panie profesorze, czy możemy, powinniśmy spodziewać się w roku dwa tysiące dwudziestym piątym Intensyfikacji działań hybrydowych Federacji Rosyjskiej i czegoś, co nam się jeszcze nie śniło. Czy Rosja, my nie będziemy się tym pasjonować, ale czy może nas czymś zaskoczyć jako mieszkańców Paryża, Berlina, Warszawy? Mówi się o tym, że w obwodzie królewieckim Rosjanie szkolą, przygotowują specjalne grupy sabotażowe, które miałyby siać zamęt w takich państwach jak Litwa, Polska i wiele innych. Czy Rosja może nas czymś zaskoczyć? Zwrócił pan uwagę na to, że warstwa narracyjna polityków europejskich, także Radosława Sikorskiego, to jest mistrzostwo świata, ale warstwa rzeczywista wydaje się tutaj pozostawiać wiele do życzenia. Ale czy Rosjanie w pana mniemaniu mają jeszcze jakieś nieodkryte karty, które mogą bardzo nękać Europę w tym trzecim roku wojny, także Polskę w kolejnych kilkunastu miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku?
E, oczywiście, panie redaktorze, pytanie zasadnicze, czy tutaj mamy szukać jakichś nieodkrytych kart, czy skoncentrować się na rzeczach znanych nam, na tych płaszczyznach, gdzie Rosja tradycyjnie jeszcze jako Imperium Rosyjskie, później jako Związek Radziecki, obecnie jako Federacja Rosyjska, próbuje wywierać wpływ, próbuje realizować swoje interesy kosztem interesów państw zachodnich.
Mhm.
I te płaszczyzny znane są nie od dzisiaj. Wpływy korupcja, wpływy ekonomiczne Federacji Rosyjskiej, wpływy informacyjne Federacji Rosyjskiej, tworzenie siatki agenturalnej, działania dywersyjne, sabotażowe. Oczywiście trzeba wziąć także pod uwagę to, iż Rosja przy wykorzystaniu chociażby swoich sił zbrojnych próbuje przesuwać tak zwane czerwone linie chociażby na Morzu Bałtyckim. Narusza naszą, czyli natowską, europejską przestrzeń powietrzną na Litwie, w Polsce, w Rumunii. Pytanie zasadnicze, odwołując się do wypowiedzi Radosława Sikorskiego, czy Europę stać na rzeczywistą odpowiedź na tego rodzaju działania Federacji Rosyjskiej? Czy destabilizacja granicy polsko-białoruskiej, białorusko-litewskiej spotkała się z odpowiednią reakcją nie tylko Polski czy Litwy, ale także Unii Europejskiej i kolektywnego Zachodu? A zatem moja odpowiedź jest prosta. Jeżeli Europa nie odrobiła w porę lekcji na polu walki rosyjsko-ukraińskiej, czyli w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej, Europa i tak zwany kolektywny Zachód nie wsparł dostatecznie Ukrainy, żeby Ukraina w dwa tysiące dwudziestym drugim, na początku dwudziestego trzeciego pokonała Rosję w Ukrainie, to mamy do czynienia z procesem wzmocnienia Federacji Rosyjskiej i Rosja sobie pozwala i będzie pozwalała na więcej, w tym właśnie przy wykorzystaniu elementów wojny hybrydowej, w tym walki informacyjnej chociażby.
Co musi, co musi się zatem wydarzyć w Europie? Do czego musi dojść, żeby przywódcy państw europejskich obudzili się i stawili realny opór? Zastanawia mnie i przygotowując się do tej rozmowy, chciałem pana zapytać w sposób nieco prowokujący, dlaczego Zachód nie decyduje się na działania hybrydowe przeciwko Rosji, które z pewnością zabolałyby agresora i być może byłyby dopełnieniem sankcji. Być może jest to problem odwagi, być może jest to problem zbyt odważnego zagrania pokerzysty. Jak pan to ocenia?
Panie redaktorze, dzisiaj kończy swoje działanie placówka dyplomatyczna Polski w Petersburgu. I właśnie działania, które podjęła Federacja Rosyjska, zamykając tą placówkę, były spowodowane tym, że Polska w odwecie za podejmowanie działania sabotażowe przez Rosję na terenie R P zamknęła konsulat Federacji Rosyjskiej w Poznaniu. I przedstawiciel R P powiedział, że w odróżnieniu od Rosji my nie prowadzimy działań tego typu na terytorium Federacji Rosyjskiej. A zatem Rosja prowadzi różnego rodzaju działania na naszym terytorium. Natomiast Zachód, proszę zwrócić uwagę, a my już należymy do Zachodu, nie prowadzimy tego rodzaju działań na terytorium Federacji Rosyjskiej. A zatem Rosja co najmniej zremisuje, natomiast ma szansę wygrać w tej potyczce. I warto zwrócić uwagę na elementy kultury strategicznej Federacji Rosyjskiej i państw zachodnich. Otóż w rosyjskiej kulturze strategicznej Zachód jest właśnie wrogiem. Tak było, jest i prawdopodobnie, jeżeli Rosja się nie zmieni, tak pozostanie. Natomiast my traktujemy Rosję jako rywala, ewentualnie jako partnera. A zatem e, cały czas jest nastawienie, że rozmawiajmy z Rosją. Scholz, czy nie mówiąc już o e, premierze e, Słowacji, czy właśnie Węgier.
No dzisiaj jest w Brukseli, próbuje ratować swoją posadę, biorąc pod uwagę tranzyt gazu.
No dokładnie. A zatem właśnie też postawa Trumpa, który nie odrzuca możliwości spotkania i pytanie tylko gdzie i właśnie kto wyjdzie zwycięsko z tego spotkania, czy Putin, czy Trump.
Panie profesorze, żeby ktoś wyszedł zwycięstwo ze spotkania, muszą rozpocząć się w ogóle negocjacje pokojowe, rozmowy pokojowe. Czy pana zdaniem jest już właściwy moment, by rozpocząć rozmowy pokojowe? Przypomnę, że wojna koreańska zakończyła się po dwóch latach negocjacji pokojowych. Dwóch latach. Na ile realne jest, że ta wojna skończy się w tym roku? Myślę, że jest to mało realne. Ale co z rozmowami pokojowymi?
Oczywiście, panie redaktorze, każda wojna powinna się kończyć podpisaniem porozumienia, zawarciem pokoju. Ważne jest właśnie nastawienie, jak Rosja do tego podchodzi, a Rosja, jeszcze raz pragnę podkreślić, traktuje Zachód jako wroga i stara się zmaksymalizować swoje zyski. Natomiast pytanie, jak Zachód traktuje Rosję. A zatem jeżeli właśnie odwołamy się chociażby do spotkania w Teheranie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, dyplomacja radziecka, dyplomacja rosyjska jest również sprawna i skuteczna, ponieważ bazuje na tych tradycjach radzieckich. Jeżeli odpowiednio poprowadzi, tak jak w czterdziestym trzecim roku, rozmowy, to jest w stanie osiągnąć swój cel w Ukrainie i w Europie Środkowo-Wschodniej. Możemy nawet powiedzieć o czymś na kształt Jałty dwa.
Drodzy Państwo, o tym, czym może się to skończyć, porozmawiamy w naszych mediach społecznościowych. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Naszym gościem jest pan profesor Walenty Baluk, dyrektor Centrum Europy Wschodniej U M C S w Lublinie, Instytut Stosunków Międzynarodowych U M C S, a my przenosimy się do naszych mediów społecznościowych i na stronę internetową. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. A my wracamy do rozmowy z panem profesorem Walentym Balukiem. Rozmawiamy o perspektywie dla rozpoczęcia rozmów pokojowych. Ukraińcy kąsają Rosję w obwodzie kurskim. Niektórzy twierdzą, że są to manewry obronne, nie mające nic wspólnego z kontrofensywą. Rosjanie poszerzają kosztem ogromnych strat swój zasięg, zasięg posiadanego terytorium w czterech anektowanych nielegalnie obwodach. Panie profesorze, mówi pan o bardzo sprawnej dyplomacji rosyjskiej, sowieckiej, dziś rosyjskiej. To nie ma najmniejszych wątpliwości. Mówił pan także o pewnej asymetrii, tym, że Zachód wciąż traktuje Rosję jako, no właśnie, raczej rywala, nie wroga, par excellence. Czy to oznacza, że my jesteśmy skazani na porażkę dyplomatyczną i polityczną w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ponieważ nie dorośliśmy jako państwa zachodnie, by w porę stawić czoła agresorowi?
E, oczywiście, panie redaktorze, mam wielkie obawy, biorąc pod uwagę e, nieprzewidywalność polityki Trumpa, e, biorąc pod uwagę właśnie jego ostatnie wypowiedzi w kontekście Grenlandii, w kontekście Kanady, w kontekście kanału pa- panamskiego. A zatem pytanie właśnie to, to, które możemy sobie zadawać, czy tutaj te wzory reżimów autorytarnych są na tyle pociągające, imponujące dla Donalda Trumpa, że będzie uprawiał podobną politykę do polityki rosyjskiej, a to w mojej ocenie doprowadzi do rozbicia jedności Zachodu. A przecież o to chodzi Władimirowi Putinowi. To jedna rzecz, którą należy wziąć pod uwagę. Natomiast kolejna rzecz, czy Europa, czy wiodące państwa Europy będą na tyle zdecydowane, żeby jednak zadbać o tą autonomię strategiczną, chociażby w kontekście wsparcia Ukrainy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę stanowisko Niemiec, stanowisko Francji, Wielkiej Brytanii, oczywiście ponoć piloci ukraińscy są szkoleni do wykorzystania maszyn Mirage, żeby móc między innymi wykorzystywać rakiety dalekiego zasięgu Scalp przy pomocy tych francuskich maszyn. Natomiast pytanie, dlaczego Niemcy nie zezwalają i nie przekazują rakiet dalekiego zasięgu Taurus. A zatem tutaj widzimy również zaniechanie pewnych ważnych, strategicznych decyzji w kontekście nie tylko wsparcia Ukrainy, a wiemy, że właśnie kwestia ukraińska jest albo w sposób bezpośredni wpływa na bezpieczeństwo Europy Środkowo-Wschodniej, na bezpieczeństwo kontynentu europejskiego. Jeżeli w tej sprawie ukraińskiej Europa nie będzie mówiła jednym głosem, nie będzie stanowcza, nie będzie w stanie wesprzeć Ukrainę na tyle, żeby Ukraina wygrała w Ukrainie, to wtedy oczywiście Rosja będzie mogła stopniowo osiągać stawiane przez siebie cele, czyli zajęcie najpierw części Ukrainy, później całej Ukrainy, a później już teraz widzimy nękanie przez Rosję przy wykorzystaniu elementów wojny hybrydowej państw bałtyckich, Polski czy właśnie innych państw Europy Środkowo-Wschodniej. A to zjawisko będzie, nie ulega wątpliwości, będzie się nasilało. Dywersje na Morzu Bałtyckim, przerwanie właśnie światłowodów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A zatem tutaj musimy się przygotować. Tylko stanowcza reakcja państw zachodnich, siła musi napotkać siłę. Taką politykę Rosja rozumie. Natomiast oczywiście wracając do działań Ukrainy w obwodzie kurskim, to Ukraina zajęła najpierw około tysiąc dwieście kilometrów kwadratowych, później straciła prawie połowę tego obszaru w ramach kontrofensywy rosyjskiej.
Czy pan profesor może w tym momencie nam wskazać zasadnicze cele tej operacji? Czy to nie jest przypadkiem tak, że ten kurski obwód, rajd sił ukraińskich jest zasadniczo ciosem politycznym, a nie militarnym w reżim Władimira Putina? Jakie jest znaczenie tych działań dla Ukrainy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Bo czasem pojawiają się różne, bym powiedział, mało pochlebne nawet analizy, opinie, że to nie ma najmniejszego sensu. Za chwilę Ukraińców nie będzie w obwodzie kurskim. Powinni koncentrować się na strzeżeniu, blokowaniu Rosji na tym tysiąckilometrowym odcinku frontu.
E, oczywiście, panie redaktorze, e, sytuacja i zadania Ukrainy, e, sytuacja jest złożona, a zadania Ukrainy są zróżnicowane w kontekście operacji kurskiej. E, jeżeli weźmiemy pod uwagę te cele strategiczne, to Ukraina przede wszystkim zademonstrowała, że stać ją w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na przeprowadzenie operacji ofensywnych. ofensywnych. Nie tylko może się bronić, ale może także wyprowadzać kontruderzenia. I rzeczywiście te działania z ostatnich dni pokazują, że Ukraina wciąż zachowuje takie zdolności. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że Ukraina w ten sposób przeniosła działanie wojenne na terytorium wroga.
I wciągnęła do wojny Koreańczyków.
A zatem yy, pytanie, czy właśnie, czy, yy, czy akurat yy, te działania Ukrainy wciągnęły Koreańczyków do wojny, czy Rosja i tak pogłębiała współpracę z Koreą Północną i wcześniej czy później w tej czy innej postaci udział koreańskich żołnierzy byłby właśnie aktualny.
Oczywiście, tak. Mhm.
Natomiast kwestia zasadnicza dla Ukrainy, pokazanie, że można przenieść właśnie działania po pierwsze na terytorium wroga, po drugie, że nastąpiło kolejne przesunięcie tak zwanych wytyczonych przez Moskwę czerwonych linii, to Rosja jest zmuszona bronić swojego terytorium na, na swoim terytorium.
Mhm.
Kolokwialnie rzecz ujmując. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli weźmiemy pod uwagę negocjacje pokojowe, które oczekujemy, że się rozpoczną przynajmniej w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a zatem jest to argument na rzecz wymiany przynajmniej części terytorium okupowanego przez Federację Rosyjską na tereny okupowane przez e, Ukrainy.
Czy to jest realny scenariusz, panie profesorze, że Władimir Putin w ogóle podejdzie do rozmów pokojowych, nie kontrolując obwodu kurskiego, bo wydaje mi się to bardzo duża skaza na wizerunku reżimu. Jubileusz dwudziestu pięciu lat, ogłoszony rok obrońców ojczyzny. Ale to, co mnie jeszcze interesuje, czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w pana mniemaniu Ukraina może otworzyć jakiś jeszcze jeden nieoczywisty mini teatr działań? Czy może e, e, rozciągnąć front? Jest do tego zdolna, czy raczej nie należy się tego spodziewać?
Oczywiście, panie redaktorze, jeżeli weźmiemy pod uwagę operację kurską, to wydaje mi się, również na tej antenie już mówiłem, że była ona spóźniona o jeden rok, ponieważ Zachód blokował rozpoczęcie odpowiedniej czy podobnej operacji w odpowiedni sposób w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w obwodzie bielgorodzkim czy w obwodzie kurskim. Wtedy właśnie taka operacja miałaby zdecydowanie większe znaczenie na przełamanie strategiczne na polu walki, ponieważ Rosja oczekiwała uderzenia na kierunku południowym, czyli na odcinku zaporowskim, wybudowała linię Surowikina. Gdyby Ukraina uderzyła właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim w kierunku Kurska albo Bielgorodu, w połączeniu z puczem Prigożyna, mogło przed wyborami prezydenckimi w Rosji mogłoby dojść do istotnych zmian wewnątrz Rosji, a także do istotnych zmian na polu walki.
Mhm.
Natomiast oczywiście w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sytuacja na polu walki już była nieco inna, ale właśnie mimo wszystko ta operacja, bo nawet w gronie ukraińskiej generalicji zdania są podzielone, czy warto było, czy nie. I tutaj oprócz właśnie tych celów wymienionych przed chwilą i stawianych przez Ukrainę, celem Ukrainy jest także zniszczenie jak największej liczby Rosjan. Czyli tak zwany przemiał, dokładnie przemiał siły żywej, przepraszam za określenie.
Siły żywej.
I rzeczywiście operacja kurska pozwala właśnie podnieść morale Sił Zbrojnych Ukrainy, bo jednak Ukraina potrafiła w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaatakować, to po pierwsze, a po drugie Rosja, żeby odbić te tereny, no potrzebuje odpowiedniej liczby żołnierzy. I to właśnie, że sprowadza Koreańczyków, pokazuje, że nie ma wystarczającej liczby własnych zasobów. A zatem właśnie tutaj oczywiście są tak zwane plusy dodatnie i plusy ujemne tej operacji kurskiej. Pytanie, czy właśnie te brygady, które właśnie zostały użyte i wykorzystane przez Siły Zbrojne Ukrainy do przeprowadzenia operacji kurskiej, powstrzymałyby to natarcie Rosjan na kierunku donieckim czy charkowskim. I tutaj zdania są również podzielone, ponieważ nie tylko brak siły żywej na froncie wschodnim, czyli na kierunku donieckim, lugańskim i charkowskim jest problemem Sił Zbrojnych Ukrainy, ale także właśnie eksperci mówią, jest to także problem dowodzenia, a także współpracy dowódców wojskowych i właśnie administracji cywilnej w zakresie przygotowania odpowiednich pozycji obronnych.
Drodzy Państwo, nie, nie oczekujmy przełomu w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, ale oczekujmy rozpoczęcia rozmów pokojowych, choć prawdopodobnie kończenie tej wojny to będzie bardziej wychodzenie z konfliktu i proces pokojowy, aniżeli jedna y, y, owiana pewnym nimbem symboliki konferencja pokojowa. Jednym zdaniem, panie profesorze, na zakończenie, czy wierzy pan w to, spodziewa się pan właśnie tego, że w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczną się te rozmowy na poważnie w jednej z europejskich, azjatyckich, nie wiem, stolic? Jednym zdaniem. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, czas na rozpoczęcie rozmów, czy nie?
Oczywiście, panie redaktorze, uważam, że czas te rozmowy pokojowe rozpocząć. Ukraina jest przygotowana na te rozmowy, natomiast Rosja nie. I pytanie właśnie, czy Europa, czy Stany Zjednoczone potrafią, kolokwialnie rzecz ujmując, docisnąć Rosję, żeby na poważnie podeszła do tej kwestii. Natomiast prawdopodobny scenariusz to zamrożenie konfliktu.
O tym, drodzy Państwo, będziemy rozmawiać. Za tydzień będzie komentarz międzynarodowy wokół zaprzysiężenia Donalda Trumpa w Białym Domu. Tu krótka zapowiedź, ale nie spoiler. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Naszym gościem w studiu był pan profesor Walenty Baluk, Instytut Stosunków Międzynarodowych U M C S, dyrektor Centrum Europy Wschodniej, które polecamy w aktywności publikacyjnej i konferencyjnej Państwa uwadze.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dobrego dnia. Kłaniam się.
Radio Lublin.